Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Dąbrowska i jestem lekarzem medycyny estetycznej w Skingen Clinic. Zabieg powiększenia ust dedykowany jest osobom w każdym wieku. Młodzi ludzie najczęściej poddają mu się celem zlikwidowania asymetrii i podkreślenia naturalnych atutów. Prawidłowe proporcje ust mają duże znaczenie dla atrakcyjności całej twarzy. W przypadku osób starszych zabieg wykonujemy, by odbudować objętość i kontur, który zanikł w trakcie procesu starzenia. Jednocześnie procedurę tę wykonujemy po to, aby odbudować okolicę okołoustną, zlikwidować zmarszczki palacza czy opadające kąciki ust. Zabieg wykonujemy w znieczuleniu miejscowym, który zapewnia komfort pacjentowi. Powiększenie ust stanowi nie lada wyzwanie. Musimy pamiętać, że zabieg ten będzie powtarzany wiele razy w ciągu życia. Dlatego najważniejsze jest, by użyć preparatu kwasu hialuronowego, który jest bezpieczny, prawidłowo oczyszczony, bez potencjału alergizującego i pracujący wraz z mimiką twarzy. Nowa gama produktów saypha to seria najnowszej generacji wypełniaczy z amerykańskim certyfikatem FDA. Doskonale i naturalnie modelują wszystkie partie twarzy. Korygowanie ust cieszy się coraz większą popularnością w każdej grupie wiekowej. Serdecznie zapraszamy do Skingen Clinic.